Siema wszystkim. E, chciałem wam dzisiaj pokazać e, tak naprawdę początek jednej z serii, e, którą chcę nagrać. Mam tu na myśli serię Resident Evil cztery. Jest to gra, którą, której dość długo szukałem, może, może użyłem złego słowa, nie długo szukałem, tylko długo się do niej zabierałem. Gra, nie ukrywam, nie jest młoda. E, ma już parę ładnych lat, aczkolwiek myślę, że coś nam tam wniesie. Chciałem nią po prostu opanować. Kiedyś, pamiętam, jeszcze na, na starej konsoli grałem bardzo często w Residenta zarówno pierwszego, drugiego, jak i trzeciego. Myślę, że przyszedł chyba już czas na to, żeby po prostu iść dalej. Wiem, że już parę Residentów wyszło, bo czytałem o tym, troszkę więcej niż wersja czwarta, ale jakoś, powiem wam szczerze, nie gonię za nowościami i też nie chciałbym, żeby to tak wyglądało. Odpalimy sobie teraz czwórkę. Zobaczymy, jak to wygląda, jak się pogra, a co będzie dalej, no to zobaczymy. A od razu powiem, że, że będę nagrywać kilka odcinków co jakiś czas. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy to będzie dziennie, czy to będzie co dwa dni, bo to w zależności od tego, jak będę pracował, ale, ale na pewno z góry dzięki za wszelkie komentarze i pomocy na temat rzeczy, których nie wiem, bądź jeszcze nie jestem świadom. No to co, no startujemy, nie będziemy czekać. Mam w zwyczaju grać na normalnym, bo łatwy nie oddaje tego, co powinien, więc odpalamy po prostu na normalnym. No i zapraszam.
nineteen ninety-eight.
Ma, mam ją w wersji polskiej, więc raczej nie będzie problemu z tłumaczeniem, bo, bo włączone są napisy.
Never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains.
Nawet nie sprawdzałem, czy można je wyłączyć, ale dobra, okej.
Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation.
Ci, którzy grali w pierwsze trzy części, na pewno znają historię Raccoon City.
Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City.
Historia może jest, na, jest tak popularna jak historia innego fajnego amerykańskiego miasta, takiego w sam raz na wakacje.
With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella.
Mówię o Silent Hill. Zresztą kiedyś wam pokażę, ci, którzy nie widzieli, bo też chciałem nagrać e, serię Silent Hill.
Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished.
Zobaczymy, jak z tym pójdzie. Ale najpierw Resident. Ci, którzy znają serię, na pewno wiedzą, że opowiada to Leon. Zresztą widzieliście go na pierwszym, e, na pierwszym ekranie startowym.
Six years had passed since that horrendous incident.
Leon Kennedy były policjant, o ile dobrze pamiętam. Ale tu się mogę mylić, bo grałem w to dawno temu.
I received special training via a secret organization working under the Direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You. Who are you, really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself? <laughs>
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
El Comandante.
I'm counting on you guys.
Wiecie co, grafika jest taka jaka jest, bo nie ukrywam, że jest to gra z dwa tysiące piątego roku, mamy dwa tysiące piętnasty, więc ma jakieś dziesięć lat. E, na tamte czasy było całkiem rewelacyjnie. Ale czy tak naprawdę o grafikę chodzi w seriach Resident Evil? Nie wiem, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Osobiście uważam, że sam Resident daje,
It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted.
daje dużo czego, czego nie ma w innych grach.
That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe.
Daje klimat, daje, e, poczucie
According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter.
takiego wewnętrznego może strachu przed tym, co będzie za rogiem, przed tym, co jest teraz, przed tym, co będzie później.
Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people.
I tak naprawdę nie wiemy sami, jak to wszystko będzie wyglądać.
Who would have thought that my first job would have been a rescue mission?
Zobaczymy, jak będzie tutaj z czwartą częścią. Na pewno wielu z Was pamięta mnóstwo takich... O?
Ah, it's freezing.
Uwaga.
So cold all of a sudden. Ah, must be my imagination.
No, na pewno.
<sighs> Sorry it took so long.
Na pewno wielu z Was pamięta z pierwsze trzy części serii, gdzie naprawdę można się było bać. A grafika też jakoś nie powalała jak na tamte czasy. Tak samo jest z tą, tak, czy tak będzie z tą częścią? Nie wiem, zobaczymy tak naprawdę. Nie ukrywam, grafika jest jaka jest. Nie jest to może Crysis trzy, ale dosyć ładnie to wygląda. Uhu, stary Polonez.
Just up ahead is the village.
I'll go and have a look around.
Yeah, we'll stay and watch the car. Don't want to get any parking tickets.
Right.
No na pewno.
Parking tickets.
Good luck.
Cykory.
Jeez, who are these guys?
Did you say something?
No, jaka poprawa.
Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission.
Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right?
That's right. She's the daughter of the president, so try to behave yourself, okay?
Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap.
I'll try to find some more information on my end as well.
Good. Talk to you later. Leon out.
No to bez odbioru. Wiecie co, gra jest na padzie. Gram na komputerze. E, pada wziąłem sobie po prostu z konsoli PlayStation. Już widzę, że będzie gorące powitanie. Rzadko gram na padzie w gry tego typu, bo nie ukrywam, że celowanie jest troszkę inne niż zwykle. Nie jest to samo co myszka. Przejdźmy, wiecie co, z doświadczenia z innych gier zawsze mówiłem, lepiej sobie sprawdzić, co jest naokoło, a dopiero potem... Mm, a dopiero potem wchodzić do środka. Szczególnie, że... No dobra, jest to początek gry, więc... I co? I pusto? Spoko. Jak sami wiecie, w serii Resident Evil trzeba dużo oglądać, bo wszędzie może być gdzieś coś ukryte. A nie ukrywam, że policji, że policji, co ja gadam, amunicji mamy na tyle mało, że dobrze jest czasem jej poszukać. A powiem szczerze, średnio ciekawe jest sytuacja, kiedy frontowe drzwi mamy otwarte i są ze stali. Dobra, idziemy do środka, zobaczymy, co nas tu czeka. Już słyszę w tle jakieś dźwięki. Okno.
Uh, excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
To na pewno.
Sorry to have bothered you.
U. Ale on jest szybki.
Freeze! I said freeze!
No i gościu, to jest twój pierwszy błąd. W oko. Pięknie. Nie wiem jeszcze, jak to zrobiłem, ale niech będzie.
No, coś czuję, że nasi kawalerzyści mają problem.
Is everything okay?
There was a hostile local.
Ciekawe skąd ona wie, że coś się dzieje.
I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
No. Słyszę ich więcej. Dobra, na razie jeszcze nikogo nie widzę. dziewięćset pitas. To nie zombie. Właśnie, mamy przyzwyczajenie, że w Rezydencie zawsze bywają zombie. Spalał coś w kominku.
Te voy a hacer picadillo.
Ta, na pewno. Wiecie co, średnio was rozumiem, ale... Załóżmy, że chcecie się przywitać. U. Jak mamy zapieceń. O, możemy wyskoczyć przez okno. Dobra informacja. Amunicja do pistoletu. Jasne, że weźmiemy. Jak tu się przeładowuje? Dobra, wiem już. Pójdźmy na dół. Mogę też wyskoczyć przez to okno. Wiecie co, chyba nie pozostało mi nic innego.
Empieza a rezar.
No. A oni skąd wyszli? Może mi ktoś odpowiedzieć? To lubię w serii. Dobra, szybkie strzały. Tysiąc pitas. Cokolwiek by to nie znaczyło. Dobra. Otwarte, otwarte. Na wszelki wypadek, bo nigdy nic nie wiadomo. Trochę życia mi zabrał. Chodźmy zobaczyć, co się w ogóle z naszymi kompanami stało.
Uff.
Oh, no.
Czyli idziemy sami. Zresztą to było do przewidzenia. Nie przypominam sobie, żeby Leon chodził w dwójkę, bądź nawet w trójkę, nawet z takimi fachowcami, z którymi jechał. Resident ma to do siebie, że należy do bardzo liniowych serii, więc raczej nie będę mieć problemów ze znalezieniem drogi, ale to też nigdy nie wiadomo. Tysiąc pitos. O, moja ulubiona rzecz. Roślinka zielona, amunicja. Wiecie co, zapiszemy sobie, a, bo tak naprawdę no nie jestem znowu nad takim dobrym graczem, że, że gwarantuję, że nie zginę. W Residencie różne rzeczy mogą się dziać, nie? Znak drogowy. Ciekawe. No, pomożemy, jasne, że pomożemy. O, ale tu widzę więcej takich zabawek. Jest jedna, druga. Pochowane w krzakach. O, i pięknie. Nitka. To jedyne miejsce środkiem, a w środku jeszcze... O, tam już gościu. A w środku jeszcze pułapka.
¡Un forastero!
Chodź, chodź, może cię wciągniemy w tą pułapeczkę. <laughs> Ale głupi. No i o to chodziło. Udało się, udało się. Cóż. Wszyscy, co grali w Residenta, wiedzą, że trzeba używać otoczenia, co na pewno zaoszczędzi nam amunicję. To jak teraz? Po co strzelać, skoro można wysadzać? Jak mawiał Rambo. <laughs> Trochę krwi. Kogoś słyszę, ale... Czy widzę? No nie widzę. Chyba że tak jak tamci nagle mnie zaskoczy. Dobra, wejdźmy sobie do środka. Może w środku? O. Pięknie. <laughs> Dobry tekst. Słyszę kroki, więc na pewno wiem, że zaraz coś się... Zaraz tam ktoś wyskoczy, ale... Korzystając z okazji, wyczyścimy sobie to pomieszczenie. Tu nie ma nikogo, więc wnioskuję, że ta osoba idzie stąd. Trochę paniczne to było. Dobra. No, z celowaniem u mnie gorzej. czterdzieści cztery, no dobra, okej. Jest most, a jak jest most, to trzeba przejść. Ja. To. Spoko. Też was lubię. Co, drzwi się otworzą, czy co? Czemu zawsze dają ludzi w takich miejscach? Zresztą to jest klasyka w Capcomie. Ani się obejrzysz i już ktoś koło ciebie stoi. Tysiąc pitas. Jest kasa, czyli będzie jakiś sklep. No nie wiem, zobaczymy. No i... No to wejdźmy.
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
No na pewno rzucę. Dobra, wejdźmy z tego. Instrukcja. No kto czyta instrukcję w Polsce? Jak się kupuje grę, to się wie, jak nią grać.
Jak to zniżyć? Nie. Aha, tak. Czyż to jeden z tych policjantów, którego miałem? No, przypominam go. To dobra. Przynajmniej już wiemy, co się z nimi stało. Co, pójdziemy może trochę powoli. Wiecie co, zejdziemy od tyłu, nie będziemy tak frontem wchodzić do wioski. W sumie żaden z nas Rambo, więc nie będziemy tu się za bardzo chwalić, że tu jesteśmy. A tak to sobie pozwiedzamy od tyłu, co tu mamy do czynienia, z kim. Widzieliśmy tam kilku, na pewno. Może znajdziemy też większą ilość. O, jest mapka. Moja ulubiona ma. Moja ulubiona rzecz w Rezydencie. Ciekawe, ciekawe czy można ją zabić. Ciul mi widłami. A, czyli wiem, że już nie można. Widzę nogi. Wiecie co, na pewno muszę się ruszyć. Nie wiem, kto z której strony idzie. O, szybko biegają. Wiecie co, troszkę się cofniemy. No to nie było zbyt wesołe, no chłopie. Jak można rzucać toporem?
Ciul mi toporem. No to to nie jest. Dobra, połącz. Wszyscy znani fani, wszyscy fani serii wiedzą, że da się łączyć rośliny. Więc y, połączymy ją jeszcze, albo nie. Mm. Damy użyj. Dobra. Jak już tu jesteśmy, to możemy pewnie połącz. Albo nie połącz. Mm. Nie wiem, co gadasz, ale pobiegamy sobie chociaż trochę. Mm. Powykończamy wszystkich po kolei. Dobra, trzech. A tu co? Muszę się wprawić w headshotach. Dobra. U. No nie wiem, czy mam tyle amunicji. Następny. No, rzuca toporem. Niby zombie, a nie zombie. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia. No ale na razie pobiegamy sobie trochę. Powykańczamy ich powoli. Widzę, że nie są zbyt szybcy, więc leci topór.
Puedes correr, pero no puedes esconder.
Dobra. Pięknie. No, czyli jak trafimy w rękę, to mu topór wypadnie. To dobrze. To otwiera przed nami nowe możliwości. Dwa strzały stracone. To i skąd się to wziął? Dobra. Headshotcik. Headshotcik, headshotcik. Dobre. Dobre. Ale jeszcze kogoś słyszę.
¡Detrás de ti, imbécil!
U! Się synek zamachnął. Tu widziałem cień po prawej, czyli ktoś tam pędzi. Ile mi w ogóle zostało amunicji? No spoko, jeszcze trzydzieści strzałów, czterdzieści, dziesięć w magazynku. Ciul mi toporem. Uuu, wow, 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 wow. To nie wygląda zbyt rewelacyjnie. No. Mm, wiecie co? Połącz, połącz, tak. Połącz, użyj. Tego u góry muszę jakoś zdjąć, bo normalnie rzuca we mnie non-stop. Sześć strzałów, tylko jeden trup. Okej. No nie będzie za wesoło. Coś czuję, że zaraz będziecie zobaczyć trzech jeszcze. Jest ktoś jeszcze?
Puedes correr, pero no puedes esconder.
Ja, ktoś się drze, ale sorry, ale to nie... Jakąś babkę słyszę. Fuck, jeszcze. Aha, bo ich tu jest więcej. Ja się tak zastanawiam w ogóle, czy ja rzeczywiście muszę wszystkich załatwić. Bo kurde, ja tak strzelam i strzelam. Oni non stop wylatują. Czy ja mam gdzieś tu iść? Masz klucz? Cel. No dobra, celem jest, cel jest daleko.
Te voy a hacer picadillo.
Oh, la campana.
Uff.
Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
I co, wszystko?
Lord Saddler.
Lord Saddler. No i pusto.
Where's everyone going? Bingo?
Mam nadzieję.
Hunnigan, I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here.
Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it.
Got it.
Dobra, wiecie co, skoro się wszyscy zmyli, to ja tak naprawdę e, zrobiłbym zrobiłbym przerwę e, i skończyłbym pierwszy odcinek, także dzięki za oglądanie, komentarze, jakieś pomoce, zapraszam, jestem otwarty na wszystko.